Gościem Radia ZET jest dzisiaj Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy z Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Pan jeszcze w domowych pieleszach, widzę książki za panem. Pan w golfie, w, w, w marynarce.
Nie, to jest, to jest, to jest ratusz, droga, droga pani redaktor.
A, czyli już pan jest od samego rana w ratuszu. A dzisiaj strajk. Kobiety nie idą do roboty, mają brać urlopy na żądanie. Ile kobiet może nie przyjść dzisiaj do pracy, do ratusza i do podległych mu instytucji?
Nie wiem, dlatego że to zależy od, od samych kobiet i nie tylko kobiet, dlatego że słyszałem, że również niektórzy mężczyźni chcą dzisiaj nie przyjść do pracy.
A pan to pochwala?
No właśnie się będę orientować.
Pan to pochwala?
Ja, ja się solidaryzuję ze strajkiem. Jasno powiedziałem, że będziemy organizować tak pracę urzędu, żeby urząd dalej mógł pracować.
Czyli nie było problemów z wzięciem urlopu na żądanie?
Nie, ja zapowiedziałem wczoraj, że wszyscy, którzy będą chcieli wziąć udział w strajku, to umożliwimy, umożliwimy im to.
A na ile to może sparaliżować pracę ratusza w tym jednym dniu?
Zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście dla nas najważniejsza jest komunikacja miejska. Oczywiście te służby, które muszą działać, one mają normalne dyżury i będą działać, czyli na przykład wodociągi. W związku z tym wszystkie te najważniejsze funkcje miasta oczywiście będzie spełniać. Natomiast jeżeli chodzi o inne, na przykład usługę obywateli, zobaczymy, ile osób przyjdzie do pracy.
Popiera pan strajk kobiet, popiera pan uliczne protesty. Był pan zresztą na proteście, z tego co pamiętam, w ubiegłym tygodniu. Nie obawia się pan koronawirusa?
Ja jestem przede wszystkim jako obserwator i gospodarz miasta na tych protestach. Ja się z nimi solidaryzuję i je rozumiem. Natomiast moją rolą jest przede wszystkim być tam, patrzeć władzy na ręce i też mieć swój własny pogląd na to, co się dzieje. Dlatego że w czwartek w zeszłym tygodniu no, docierały do nas niepokojące sygnały, że doszło do nadużycia siły i w związku z tym ja zarządziłem, że na wszystkich demonstracjach są obserwatorzy miasta, po to, żebyśmy mieli swój własny pogląd na sprawę i mogli.
No dobrze, ale, ale liczba zakażeń jest teraz rekordowa. Wczoraj było ponad szesnaście tysięcy. To nie przeszkadza panu pandemia? Te protesty powinny się odbywać?
Pani redaktor, to nie mi przeszkadza pandemia i pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje, bierze rząd, dlatego że podejmowanie tak kontrowersyjnych...
Ale czy protesty powinny się odbywać w takich warunkach, kiedy jest taka liczba zakażonych?
Pani redaktor, a czego się pani spodziewa? To znaczy, jeżeli rządzący pod płaszczykiem epidemii będą ograniczali nasze prawa, dzisiaj zabrali się za aborcję, a jutro mogą się zabrać za wszystkie inne prawa obywatelskie, to ma nie być protestów, mamy to wszystko przyjmować po prostu tylko dlatego, że jest epidemia. Przecież to jest cyniczne zagranie Jarosława Kaczyńskiego. On specjalnie to zrobił w środku epidemii, żeby prowokować, a później móc zrzucić winę na innych w swojej skrajnej niekompetencji. Przecież na tym to polega. Kaczyński wie, że przegrywa.
Czyli rozumiem, że, że pana zdaniem Jarosław Kaczyński wymyślił właśnie oto taki trik, żeby Trybunał Konstytucyjny teraz przesądził w sprawie aborcji, żeby można było przykryć zaniedbania władzy tym tematem, który mocno dzieli społeczeństwo, że rząd nie radzi sobie z walką z pandemią, tak?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Przecież to jest zasłona dymna. Kto przy zdrowych zmysłach wprowadza tak kontrowersyjne zmiany, a przecież wiadomo, że ten pseudotrybunał konstytucyjny jeszcze na każde pstryknięcie palców Jarosława Kaczyńskiego, kto robi to w środku epidemii? No przecież to tylko chodzi o prowokację, o nic więcej.
A pan popiera, rozumiem, dostęp do aborcji. A czy aborcja na życzenie do dwunastego tygodnia jej trwania? Czy pan też popiera taki postulat?
Pani redaktor, ja się solidaryzuję przede wszystkim z jednym, a mianowicie z tym, że jak większość Polek i Polaków uważam, że zaostrzanie prawa aborcyjnego to jest coś wyjątkowo haniebnego i godnego.
No rozumiem, z tym pan się nie zgadza. A ciąża do dwunastego tygodnia jej trwania, przerywanie ciąży.
Ja jestem, ja, ja jest, ja jestem, ja jestem osobiście zwolennikiem liberalizacji aborcji, wielokrotnie o tym mówiłem, natomiast jeżeli chodzi o to, pani redaktor, nie na życzenie, nie na życzenie, nie na życzenie, proszę, proszę mi dać dokończyć.
Czyli aborcja na życzenie tak. Do dwunastego tygodnia jej trwania.
Ja jestem zwolennikiem liberalizacji aborcji, natomiast rozmowa na ten temat na pewno nie powinna się toczyć w środku epidemii, bez dyskusji ze społeczeństwem i w takich warunkach. W związku z tym ja się nie dam wciągnąć w tej chwili w rozmowę o liberalizacji szczegółowo, o różnych aspektach, dlatego że na sto procent, że na sto procent, na sto procent nie jest to.
No dobrze, ale, ale w Sejmie jest już projekt Lewicy, ale w Sejmie jest już projekt Lewicy, który y, przewiduje właśnie liberalizację prawa antyaborcyjnego, właśnie przewiduje przerywanie ciąży do dwunastego tygodnia jej trwania.
I będziemy, pani redaktor, pani redaktor, jeszcze raz.
Więc czy Koalicja Obywatelska poprze taki projekt?
Więc, więc jeszcze raz. Teraz w środku epidemii to nie jest moment na to, żeby forsować tego typu zapisy. Porozmawiamy o tym na spokojnie w momencie, kiedy skończy się epidemia. Ja swoje stanowisko już pani redaktor przekazałem. Ja nie jestem posłem w Sejmie.
Jest pan na tak.
Ja nie jestem posłem w Sejmie. Będziemy na ten temat na pewno dyskutować również i będziemy o tym dyskutować.
Ale jest pan wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej. Do czego by pan namawiał kolegi, koleżanki i kolegów?
Będziemy, pani redaktor, o tym dyskutować. I będziemy o tym dyskutować, tylko ja się sprzeciwiam jednemu, żeby realizować dokładnie plan Jarosława Kaczyńskiego i żeby w tej chwili rozmawiać o tak kontrowersyjnych kwestiach i już je rozstrzygać, bo to Jarosław Kaczyński je wprowadził do dyskursu politycznego. Ja chcę powiedzieć jedno.
No tak, ale Lewica też podkręca temat.
Aborcja nie jest tematem zastępczym.
Lewica też podkręca temat.
Aborcja, aborcja nie jest tematem zastępczym, natomiast wprowadził ją Jarosław Kaczyński po to, tak kontrowersyjne decyzje, haniebne decyzje, po to, żeby odwrócić uwagę obywateli od tego, co się dzieje w czasie, w czasach epidemii.
Teraz Jarosław Kaczyński bez żadnego trybu, tak to nazwę, nawołuje posłów Prawa i Sprawiedliwości i wszystkich zwolenników tej formacji do obrony kościołów. Do czego to ma doprowadzić?
Tylko i wyłącznie do eskalacji konfliktu. Przecież widać, Jarosław Kaczyński wczoraj wyszedł, miał czelność jeszcze zrobić to z, ze znaczkiem Polski Walczącej i po prostu dolał oliwy do ognia. Zamiast uspokajać, podgrzewa nastroje i robi to w sposób w stu procentach cyniczny. I tym razem nie jest
Ale do czego to doprowadzi?
tylko i wyłącznie może doprowadzić do eskalacji konfliktu, dlatego że jeżeli Jarosław Kaczyński chce wyprowadzać, chce wyprowadzać, chce wyprowadzać zwolenników PiSu na ulicę po to, żeby bronili kościołów, no to do czego ma to doprowadzić?
Czyli nie daj Boże poleje się krew? Do konfrontacji?
Po pierwsze to tworzy takie wrażenie, po pierwsze tworzy takie wrażenie, Pani, pani redaktor, po pierwsze tworzy to takie wrażenie, że wszystkie kościoły są w tej chwili oblężone.
Czy dojdzie do konfrontacji po prostu?
Wczoraj widzieliśmy obrońców, którzy ruszyli do Częstochowy. Okazało się, że nikt jakoś nie szturmuje Częstochowy. Takie tworzy wrażenie Kaczyński, dlatego że Kaczyński woli polec w wojnie religijnej niż przegrać, dlatego że jest po prostu krańcowo niekompetentny. Tylko problem polega na tym, że pan Jarosław Kaczyński już nie jest szeregowym posłem, tylko wicepremierem w tej chwili, który odpowiada za bezpieczeństwo i również odpowie za tę sytuację, za to eskalowanie konfliktu.
A czy potępia pan takie działania, ataki na świątynię?
Ja uważam, że dzisiaj te protesty przede wszystkim powinny się skupić na władzy, natomiast na pewno wiemy, pani redaktor, wiemy jedno, na pewno nie politycy będą decydować, jak ten konflikt się będzie rozwijał.
Ale czy potępia pan ataki na świątynię, na miejsca kultu?
Ja apeluję o spokój, apeluję o zachowanie bezpieczeństwa i apeluję o to, żeby się skupić przede wszystkim na protestowaniu przeciwko władzy.
I tutaj musimy postawić pauzę. Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy z nami zostaje. Jesteśmy na Facebooku i na Radio ZET kropka P L. Beata Lubecka, zapraszam. Ale jeszcze raz zadam to pytanie, panie prezydencie. Rafał Trzaskowski jest z nami. Czy potępia pan ataki na, na, na świątynię, na miejsca kultu?
A ja jeszcze raz odpowiem, nie politycy będą tutaj dyrygować tymi demonstracjami, a ja bardzo prosto, a ja bardzo prosto pani odpowiadam.
Ale to jest proste pytanie. Czy tak powinno, czy, czy tak powinno się odbywać? Czy, czy powinno się atakować, czy powinno się po prostu, nie wiem, profanować fasady?
Pani redaktor, odpowiadam.
Czy popiera pan takie działania, że, że aktywiści wdzierają się na mszę na przykład?
Oczywiście, jeżeli pani mnie pyta, jeżeli mnie pani pyta, jeżeli mnie pani pyta, czy potępiam wandalizm, na przykład malowanie na, na budynkach, czy na kościołach, czy na tramwajach, wielokrotnie zabierałem głos na ten temat, żeby nie dochodziło do aktów wandalizmu.
A to, że na przykład aktywiści wkraczają do, do kościoła, przerywają mszę albo występują tam z takimi hasłami właśnie, że aborcja jest okej.
Ja uważam, że wszystko, co jest debatą publiczną i nie prowadzi do aktów wandalizmu, jest dopuszczone. Natomiast na pewno nie będzie tutaj polityk regulował tego, co się w tej chwili dzieje. Ja przez cały czas nawołuję do spokoju, do bezpieczeństwa i też mówię, pani redaktor, mówię to po raz trzeci, ale to jest ważne. I mówię o tym, że dzisiaj protesty się przede wszystkim powinny skupić na władzy, bo to władza, cyniczna władza jest odpowiedzialna za to, co się dzieje w tej chwili w Polsce.
Czyli gdyby był pan szefem M S W I A, to nie potępiałby ten pan takich zachowań na przykład. Policja nie powinna się zajmować takimi osobami, które wkraczają do świątyń.
Policja, pani redaktor, policja powinna chronić słabszych, bo od tego jest. I policja powinna zachować pełną neutralność. Jeżeli dochodzi
No ale gdzie tolerancja dla katolików na przykład?
Jeżeli ktokolwiek jest atakowany, no to wtedy oczywiście, że powinien być chroniony. Przecież to jest jasne.
Ale ja mówię o takich sytuacjach właśnie, że aktywiści wkraczają do kościoła na przykład w niedzielę, tak jak to miało miejsce w ostatni weekend.
Jeżeli dochodzi do aktu, jeżeli, jeżeli, pani redaktor, jeżeli dochodzi, ale jeżeli ktokolwiek jest atakowany, no to wtedy rozumiem, że policja go będzie chronić. Natomiast przypominam sobie takiego jednego pana, który się nazywał Marcin Luther, który przybił pewne tezy do drzwi kościoła. Więc rozgraniczmy kwestię wandalizmu, kwestię atakowania od kwestii pewnej demonstracji swoich poglądów. Natomiast na pewno polityk nie jest od tego, żeby regulować ten strajk. I jeszcze raz powiem, ja przez cały czas uważam, że dzisiaj się trzeba skupić na władzy i to jest chyba jasna deklaracja, a nie na kwestiach, a nie na kwestiach
No ale, ale mówi pan, że nie, politycy, nie, politycy nie są tego, żeby regulować i w jakiś sposób ten, tym, tym strajkiem zawiadywać.
nawoływać, panie.
Natomiast no, sam powiedział pan, że nawołuje pan jednak do spokoju.
I jasno powiedziałem, mam bardzo, mam bardzo klarowne stanowisko w tej sprawie. Jestem prezydentem miasta stołecznego Warszawy i nawołuję do zachowania bezpieczeństwa, do powstrzymania się od aktów wandalizmu i przede wszystkim od powstrzymania się od konfrontacji. Przecież to jest jasne. To Jarosław Kaczyński wybrał tak kontrowersyjny moment do tego, żeby przepychać haniebne rozwiązania i to on nawołuje do konfrontacji.
No tak, o tym już, o tym, o tym już wspominaliśmy. O tym pan wspominał. Pytanie od słuchacza. Łukasz pyta, jakim prawem angażuje się pan jako miasto w spory światopoglądowe, na przykład finansując flagi na autobusach miejskich i tramwajach w ramach solidarności ze strajkiem kobiet?
Ja jestem włodarzem miasta, który został wybrany przez większość warszawiaków. Większość warszawiaków popiera ten protest i absolutnie mam do prawa.
A skąd pan wie, że większość warszawiaków popiera ten protest?
Bo widzę, pani redaktor, po pierwsze są robione badania, z których jasno wynika, że tylko piętnaście procent popiera zaostrzenie prawa aborcyjnego, a poza tym widzę to na ulicach.
Ale to nie znaczy, że, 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 że ta, ta, ta rzesza ludzi musi popierać ten protest.
Ale pani redaktor, ale pani redaktor, przestańmy bez przerwy pytania, pytania, pytania. Ja mam swoje poglądy i się nie zamierzam, nie, ale, ale mówię na ten temat, ale mówię, ale ja wiem, ale na ten temat.
No ale od tego tutaj jestem, panie prezydencie, żeby zadawać pytania.
Ja i mam swoje poglądy, nie zamierzam się ich wstydzić. PiS się nie wstydzi swoich powodów, poglądów i przez cały czas nawołuje do konfrontacji.
Ale ja, ale, ale ja pana nie namawiam do tego, żeby pan się wstydził swoich poglądów.
Ja jasno odpowiadam.
Ja po prostu pytam.
I jasno odpowiadam.
I jest pytanie też od słuchacza.
I dlatego jasno odpowiadam.
Dlaczego miasto finansuje oflagowanie miejskiego transportu w ramach solidarności z strajkiem kobiet?
I jasno, jasno odpowiadam. Dlatego, że się solidaryzujemy, dlatego, że się solidaryzujemy ze strajkiem kobiet.
A ile to będzie kosztowało?
Nie wiem, podam na pewno pani dokładne wyliczenia, jak tylko zasięgnę tej informacji.
To też interesuje naszych słuchaczy. Czy Marsz Niepodległości powinien się odbyć w tym roku?
Marsz Niepodległości. Zobaczymy po pierwsze, jakie są przewidywania, jeżeli chodzi o rozwój epidemii, bo chciałem jedną rzecz powiedzieć. Dzisiaj mamy do czynienia ze spontanicznymi demonstracjami, natomiast Marsz Niepodległości jest planowaną demonstracją i planowane demonstracje nie mogą się odbywać.
To jest zgromadzenie cykliczne, rejestrowane, że odbywa się co roku.
I nie może się odbywać w związku z przepisami tymi, które dotykają epidemii. Natomiast jeżeli chodzi o te demonstracje, one są całkowicie spontaniczne, przecież nikt ich nie rejestruje. Więc jasne jest to, miasto nie rejestruje żadnych demonstracji, dlatego że zakazują tego przepisy. Czym innym jest tego typu spontaniczne zachowanie. Być może będziemy mieli jedenastego.
No ale a jeśli chodzi o Marsz Niepodległości, to powinien się odbyć czy nie, pana zdaniem?
Być może będziemy mieli jedenastego.
Ponieważ no, organizatorzy mówią, że skoro mogą się odbywać protesty na ulicach Warszawy i nie tylko na ulicach Warszawy, protesty w ramach strajku kobiet, no to dlaczego mają, nie, ma się nie odbyć Marsz Patriotów?
Panie redaktor, ja jasno mówię, ja jasno mówię, że nie ma mowy o rejestracji tego typu zdarzeń, natomiast jeżeli chodzi o to, co się dzieje spontanicznie, przecież wiadomo, że my na to wpływu nie mamy.
No to Marsz Niepodległości przejdzie ulicami Warszawy, czy nie przejdzie?
Ale to nie mnie, nie mnie proszę się pytać. Proszę się pytać, proszę się pytać tych, którzy chcą organizować spontanicznie tego typu, tego typu marsz, dlatego że na pewno w sposób zaplanowany on się odbyć nie może. Więc zobaczymy, jakie będą intencje.
Ale pan jest włodarzem miasta. No gdyby coś się działo, to pan jednak może na przykład wydać zakaz.
Panie redaktor, ale oczywiście, ale to jest jasne, gdyby się coś działo, jeżeli będą, jeżeli będziemy widzieli podczas spontanicznej manifestacji hasła nawołujące do, do faszyzmu na przykład albo tego typu symbole, to będziemy natychmiast reagować, bo od tego jesteśmy. Więc reakcja, reakcja miasta jest zapewniona w momencie, kiedy mamy do czynienia nawet ze spontanicznymi, ze spontanicznymi demonstracjami.
A pan w takim marszu weźmie udział?
W Marszu Niepodległości?
Mhm.
Pani redaktor, ja na jedenastego jestem na grobach wszystkich moich przodków, którzy przyczynili się do tego, że mamy niepodległe państwo. Taką mam tradycję w rodzinie i dokładnie tak będę dalej robił.
No to też interesuje naszych słuchaczy. Kiedy w Warszawie będzie ulica Lecha Kaczyńskiego?
Tak jak powiedziałem i przez cały czas to podtrzymuję, na jesieni będzie moja inicjatywa.
Ale jesień już mamy. Pan już mówił, że we wrześniu będzie rozmawiał z radnymi, a potem będzie...
Nie, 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 nie. Proszę, pani redaktor, powiedziałem na jesieni i będzie na jesieni.
Mam, mam tutaj pana wypowiedź. Jak zapowiadałem, we wrześniu odbędą się rozmowy z radnymi i na jesieni będzie mój wniosek.
I właśnie, no właśnie, no i odbywają się, odbyły się rozmowy, rozmawiamy na ten temat i na jesieni będzie mój wniosek, kropka.
No jesień skończy się jakoś tak w połowie grudnia.
No więc, pani redaktor, mam nadzieję się wywiązać z obietnicy, że będzie mój wniosek.
Kalendarzowa jesień.
Zobaczymy, jak go potraktują radni. No, rozmawiamy na ten temat, tak jak powiedziałem, i będzie mój wniosek na jesieni.
A dlaczego ma pan z tym taki kłopot? Bo wielokrotnie pan po prostu to odkładał. Zawsze mówił pan, że mówi, musi się ten maraton wyborczy skończyć. No to dlaczego jest ten problem? Kiedy chodziło o y, y, aleję imienia Pawła Adamowicza, to to było właściwie niemalże błyskawiczne. A jeśli chodzi o ulicę Lecha Kaczyńskiego, to jakoś to nie może, że tak powiem, ujrzeć światła dziennego. No nie, nie może się sfinalizować.
Ale pani redaktor, ja nie mam z tym żadnego problemu. Ja jestem bardzo konsekwentny w tej sprawie. Ja powiedziałem, że po maratonie wyborczym na jesień podejmę tego typu inicjatywę. Mówiłem to dwa lata temu, rok temu i mówię to dzisiaj. Dokładnie to samo. Ja nie rozumiem tego próby narzucenia jakiejś takiej narracji, że ja zmieniam zdanie, że się ociągam. Nie, ja mówię dokładnie to samo od dwóch lat. Po, po wszystkich wyborach,
No właśnie. I od dwóch lat tej, cały czas tej nie mogą się niektórzy doczekać tej ulicy imienia Lecha Kaczyńskiego.
ale to, ale ja jestem, ale ja jestem, ale ja jestem
Czyli w takim razie, kiedy taka ulica, taka ulica w tym, w tym roku jeszcze będzie ulica imienia Lecha Kaczyńskiego, czy dopiero w przyszłym?
Ale pani redaktor, pyta pani o moją inicjatywę, więc odpowiem jeszcze raz, tak jak dwa lata temu, rok temu, pół roku temu, będzie moja inicjatywa na jesień. Jeżeli pani mnie pyta, czy będzie ulica i kiedy, to proszę zapytać radnych, bo to jest ich decyzja i wie pani o tym świetnie.
No ale pan musi to zainicjować.
Będzie moja inicjatywa.
Panie redaktor, po raz siódmy. Zainicjuję to, tak jak mówiłem dwa lata temu, rok temu, pół roku temu, na jesieni tego roku.
A czy miasto pomoże poszkodowanym przez no, lockdown warszawskim przedsiębiorcom, chociażby restauratorom?
Ja z restauratorami, z restauratorami chcę rozmawiać na temat tego, co się dzieje, dlatego że mam poczucie, że rządzący wprowadzają swoje przepisy bez przygotowania, bez strategii, przede wszystkim bez rozmowy z kimkolwiek. No nie można zaskakiwać czy to samorządu, czy to restauratorów podejmowaniem decyzji z dnia na dzień.
No ale prezydent Gdyni na przykład Wojciech Szczurek już podjął taką decyzję jeszcze w ubiegłym, w ubiegły piątek. Po prostu stwierdził, że zwolni w, w całości z płatności czynszu lub dzierżawy na czas, kiedy jest ten kolejny lockdown dla branży gastronomicznej.
Panie redaktor, taka decyzja została podjęta, tylko że my mamy inne przepisy w Warszawie, nie możemy zwolnić ze wszystkich opłat, tylko te opłaty, które są wnoszone na przykład za media, muszą być dalej wnoszone, natomiast jeżeli chodzi o resztę opłat, Warszawa, tak, i Warszawa od nich odstąpiła.
No ale opłaty za czynsz, dzierżawę. Czyli już przedsiębiorcy nie płacą takich opłat, tak? Rozumiem.
My, pani redaktor, pomagamy od pół roku przedsiębiorcom, jeżeli chodzi o obniżki czynszów, tylko procedura w Warszawie jest taka, że ona nie jest automatyczna. Trzeba się zgłosić z takim wnioskiem i on jest wtedy rozpatrzony. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś na przykład prowadzi restaurację świetnie prosperującą na wynos, no to w tym momencie nie dostaje takiej zniżki. My podchodzimy do tego i tak nas zobowiązuje uchwała Rady Miasta, żeby każdą taką sprawę analizować i to robimy. Wszyscy, którzy rzeczywiście wykażą, że mają drastyczny spadek dochodów, mogą liczyć na obniżenie czynszu w Warszawie i robimy to od pół roku.
Pytanie od słuchacza Michała. Czy Warszawa po cichu zaczęła oszczędzać na oświetleniu? Bo na przykład na Saskiej Kępie jest czarno, jak nie powiem gdzie.
Nie, nie oszczędzamy na, na oświetleniu w taki sposób, żeby wyłączać gdzieś, gdzieś latarnie. Wręcz przeciwnie, doświetlamy na przykład przejścia dla pieszych. Natomiast przeszliśmy na oświetlanie LEDowe w bardzo wielu miejscach i to przynosi bardzo duże oszczędności.
Prokuratura y, Okręgowa w Warszawie zaskarżyła do sądu administracyjnego dwie uchwały Rady Miasta Warszawy i pierwsza dotyczy rozszerzenia strefy płatnego parkowania niestrzeżonego na Woli pra- Pradze Północ, a druga pięciokrotnej podwyżki kar za parkowanie bez uiszczenia opłaty z pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Prokuratura wnosi o uznanie tych uchwał za nieważne. I co pan na to?
Widzę, że prokuratura nie ma kompletnie się czym zajmować, bo co ma prokuratura do rozszerzenia strefy płatnego parkowania? Ja będę wprowadzał strefę płatnego parkowania coraz szerzej i będę również podnosił opłaty za parkowanie, dlatego że tak robi każde nowoczesne miasto w Europie i w Polsce. Nie rozumiem, o co chodzi prokuraturze. Ja myślę, że prokuratura powinna się zająć zupełnie innymi kwestiami.
Czyli to są y, pana zdaniem takie y, działania na wyrost?
Pani redaktor, no ale czy słyszeliśmy o tym, żeby prokuratura się mieszała w to, w jaki sposób jest rozszerzana strefa płatnego parkowania, bo właściwie bez żadnych argumentów? Ja rozumiem, że tu prokuratorzy po prostu stanęli po stronie kilku osób, które zgłosiły tego typu wniosek. Ja wiem, że według prawa prokuratura ma prawo stanąć po stronie tego typu wniosku, tylko z reguły nie korzysta z tego uprawnienia. A tutaj akurat w Warszawie dziwnie korzysta. Ciekawe. Ja mam nadzieję, że prokuratura naprawdę ma się czym w Polsce zajmować, a nie wchodzeniem w decyzje administracyjne tego typu. Zresztą na końcu i tak rozstrzyga to sąd.
I teraz jeszcze kilka pytań od słuchaczy. Maxel pyta. Sławomir Nowak został zatrzymany w sprawie, yy, no, w sprawie Ukraw do, Ukrawtodoru oraz osadzony jest w areszcie śledczym, gdzie przebywa od ponad czterech miesięcy. Czy może pan powiedzieć szczegółowo, jaka była rola Sławomira Nowaka w pana kampanii wyborczej na stanowisko prezydenta Polski?
No ale wielokrotnie o tym mówiliśmy, że Sławomir Nowak pracował w sztabie i pomagał nam przy realizacji filmów reklamowych tych w kampanii.
Aha, czyli robił filmy reklamowe i na tym tylko polegała jego rola?
Pomagał. No, no dokładnie na tym.
Kolejne pytanie. Warszawiaków czekają najwyższe koszty wywozu śmieci w Polsce, około stu złotych miesięcznie. Jestem menadżerem transportu odpowiedzialnym za szeroko rozumiany wywóz śmieci w Dublinie. Koszt dla rodziny to jest y, niespełna szesnaście euro miesięcznie. Euro, no jeśli to jest Dublin, no tak, euro miesięczne. Dlaczego warszawiacy muszą przepłacać?
Dlatego, że rząd kompletnie rozregulował system odpadów w całym kraju i proszę zobaczyć, że wszędzie lawinowo rosną koszty zagospodarowania odpadów, nie tylko w Warszawie. Na Mazowszu one są szczególnie wysokie ze względu na to, że są zamykane kolejne przez rząd instalacje. No i niestety mamy tego typu rezultat. Więcej, gdyby ustawa przewidywała, że można płacić od wolumenu wyprodukowanych odpadów, byłoby najbardziej sprawiedliwie, ale niestety ustawa tego zakazuje. Takie PiS wprowadził prawo i w związku z tym wszędzie rosną lawinowo ceny zagospodarowania odpadów. Ja też nad tym ubolewam i dokładnie potwierdzam, że w wielu państwach ościennych utylizacja, utylizacja odpadów jest tańsza, nie tylko w Irlandii.
Alek pyta, kiedy będzie można liczyć na rozwiązanie y, wylewania ścieków do Wisły?
Pani redaktor, no wiemy dobrze, że jest most i jest rura, która jest przed tym most poprowadzona i ten problem został rozwiązany. Niestety w związku z wysoką falą na Wiśle ten most przez wojsko został rozmontowany, bo żołnierze powiedzieli, że nie będą go w stanie utrzymać. Ale on będzie, jest składany właśnie w tym tygodniu i znowu w tym tygodniu będzie rura i nie będzie już zrzutu ścieków do Wisły. Natomiast to są rozwiązania tymczasowe. My przez cały czas pracujemy nad tym rozwiązaniem, które przeprowadzi rurę pod dnem Wisły. No i wtedy dopiero będziemy pewni, że sytuacja jest opanowana.
Adrian pyta, planu- czy planuje pan wziąć udział w przyszłych wyborach prezydenckich?
Na prezydenta Warszawy?
Nie, chyba chodzi o prezydenta Polski.
Pani redaktor, pani redaktor, nikt nie planuje na pięć lat do przodu w polskiej polityce. Warto planować przynajmniej na rok do przodu.
Pamiętam, jak wiele razy rozmawialiśmy, mówił pan, nie, nie będę startował na prezydenta Polski, a potem proszę bardzo, startował pan jednak w wyborach na prezydenta Polski.
No i pamięta pani, pamięta pani, pamięta pani, pani redaktor, pamięta pani, że nie wystartowałem w wyborach na prezydenta w momencie, kiedy sytuacja była całkowicie normalna i opanowana, tylko zajmowałem się Warszawą w zupełnie ekstraordynaryjnych warunkach, zdecydowałem się na ten start.
Ale chyba teraz, jak patrzy pan, co się dzieje, to chyba yy, tak. Maciek pyta, czy ruch Wspólna Polska jest za likwidacją Funduszu Kościelnego i wyprowadzaniem religii ze szkół?
Ja mówiłem kiedyś jako minister administracji i cyfryzacji, pracowaliśmy nad tym, żeby móc robić odpis z podatku zamiast funduszu kościelnego. Można na ten temat do tych rozmów wrócić ze wszystkimi kościołami, bo paradoksalnie mało kto o tym wie, to nie Kościół katolicki się temu sprzeciwiał, tylko mniejsze kościoły z różnych powodów, choćby z takich, że kościoły protestanckie same opodatkowują swoich wiernych. Do tej dyskusji w spokojnych czasach można na pewno wrócić.
A teraz pan chyba nie żałuje, że nie jest pan prezydentem Polski w tak trudnych czasach.
Panie redaktor, odpowiedzialność prezydenta Warszawy w tak trudnych czasach, w momencie, kiedy jesteśmy na pierwszej linii walki z koronawirusem, też jest bardzo poważna.
A co powinien zrobić teraz w tych realiach prezydent Polski? No na razie prezydent odbywa kwarantannę, ponieważ no jest, ma koronawirusa.
No pan prezydent jest chory, w związku z tym, w związku z tym jedyne co to mógłby zająć stanowisko wobec tego, co się dzieje. I w momencie, kiedy Jarosław Kaczyński nawołuje do konfliktu, spodziewałbym się od pana prezydenta Rzeczpospolitej próby uspokajania sytuacji. Natomiast niestety pan prezydent najczęściej nie zabiera głosu zdecydowanego w tak kontrowersyjnych kwestiach. Więcej, ustami swojego rzecznika pan prezydent powiedział, że jest zadowolony, to znaczy, że podziela ten pogląd, że prawo aborcyjne powinno być zaostrzone, zamiast się sprzeciwić temu, żeby ono było zaostrzone przynajmniej w tym, w tym czasie, bo ja bym spodziewał się od głowy państwa, żeby wpłynęła na polityków PiSu, żeby nie zaostrzać sytuacji w środku epidemii. I tutaj abstrahując od poglądów pana prezydenta, ta decyzja moim zdaniem nigdy nie powinna być podjęta, bo ona jest haniebna, no ale na pewno nie w środku epidemii, żeby wywo- wywołać dokładnie tego typu efekt, jaki PiS chce wywołać po to, żeby przykryć swoją skrajną nieodpowiedzialność.
Pierwsza dama też milczy i o tym jest też dyskusja w internecie. Bardzo dziękuję. Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy z Platformy Obywatelskiej, był z nami. Dzisiaj pan prezydent trochę wcześniej skończy, znaczy ja kończę ten wywiad z panem prezydentem trochę wcześniej. Pan prezydent ma inne zobowiązania. <clears throat> Więc dziękuję bardzo. Dużo zdrowia życzę dla pana i dla pana rodziny. Do usłyszenia, do zobaczenia. Kłaniam się. Proszę na siebie uważać.
Dziękuję, panie redaktor. Tak jest. Proszę na siebie uważać. To do wszystkich.